Metro Last Light znowu, czwartek, tak, bagno. Bagno jak to bagno. Jest. Tam był jakiś stworek z tego co pamiętam, taki kurwa przejebany do zabicia i w ogóle. Dobrze, kolejny odcinek G, y, South Parka, przepraszam bardzo, South Parka. O tak, elfów. Tam gdzie trenowaliśmy i w ogóle pojawiły się elfy i zaczęły nas atakować, jakby to do porządku i w ogóle. Fajny odcinek, ale tam mi ścięło gdzieś przy końcu, z tego co pamiętam. No dość lightowy, dość lightowy. Mm, dalej, G T A San Andreas, rozwalamy helikoptery. A, pamiętam, to tam była taka pustynia, tak jakby i tam takie było takie T i tam się strzelało do helikopterów chyba sześć turbo, jakoś tak. Coś takiego. Okej, jeszcze kolejny odcinek, lotnisko. Mm, tu zaczęliśmy misję lotniska i ni chu wafla tego nie ogarnąłem, musiałem wgrać save'a do G T A, no niestety, wybaczcie. Tak wyszło. I niedziela. Pojawił się vlog, vlog tematyczny na temat mojego pokoju. Pokazałem wam mój pokój i peceta, i moje stanowisko pracy i w ogóle, i wiadomo min. Myślę, że dosyć lightowo to wyszło, nie powiem. Vlog, religia, transport publiczny. Tutaj wiem, że był zrypany dźwięk, wiem, nie będę już tego nagrywał ponownie. To, co się mieliście może jakoś tak dowiedzieć, to się może jakoś tak dowiedzieliście. No niestety, tak wyszło. Czekajcie. Okej. No to jakoś tako może się dowiedzieliście. Tam był troszkę za cicho dźwięk i troszkę za głośna muzyka. Nie pykło to tak jak chciałem, no niestety tak wyszło. Mm, Okej. Metro Last Light, tunele. Tam były takie tunele, takie przerąbane i błądziłem chyba tam i w ogóle przerąbane. <laughs> Oszukam drogi właśnie tutaj. A tu to się szło gdzieś z punktu A do punktu B i blablabla, przerąbane. Nie pamiętam. Dobra, kijek prawdy, amfetamin, amfetamino.
I wiecie, w żyłę. <laughs> Tam ogólnie była paczka amfy. <laughs> Kawa, amfa do kawy, no to było mistrzowskie. Dobra, G T A San Andreas, ym, Strach oraz Dynamit. Dynamit to pamiętam, to była taki miejsce budowy i tam coś tam rozwalali w ogóle. A stra- Aha, wieźliśmy tego typa na masce i trzeba było szybko rozpędzić wóz. No, żeby on się bał. Z tego co pamiętam. Mm, znowu metro, szukamy drogi, no to tak jak już mówiłem. Mm, atak na szkołę. Tutaj przeprowadziliśmy dywersyjny atak na szkołę, w którym to szkoła została zajęta przez kogoś tam, mieliśmy uwolnić naszego paladyna, jakiegoś tam, coś tam, coś takiego z tego co pamiętam. Mm, podrabiane żetonki. <laughs> Żetonki napisałem z tego iż powodu, że to była taka misja, gdzie mm, w kasynie Wuziego była tam podróbka y, tych żetonów, a żetonki mi się skojarzyły z Shoapem, bo nie wiem czemu. Przepraszam najmocniej. Żetonki mi się skojarzyły z pff, czymś. Z showup, showup kropka t v możecie sobie wejść, zalukać i to sprawi wino na min. Ym, oczywiście jeszcze vlog terenowy. Ym, to się pojawiło wczoraj, trzydziestego marca. Czyli wczoraj. No, wczoraj. Vlog terenowy, mianowicie mm, szkoła, praca, praca, szkoła. Stwierdziłem, że przerąbane jest teraz znaleźć jakąkolwiek pracę <laughs> i w ogóle, więc... A, a szkołę trzeba wybrać taką, żeby się cieszyć z tego, co się robi, tak? O i oczywiście teraz mi się przesłał już... A, recenzja jeszcze, recenzja Gothica dwa na Skruka. Taka krótka recenzja, opis tego, co tam, co w Gothicu dwa jest naprawdę fajne. Na Skruka, dodatek i w ogóle. I oczywiście teraz mi się już przetworzyło Metro mm, trzysta trzynaście, czy to miało być Shift i trzy, ale mi nie pykło. Więc z przeglądu tygodnia to by było na tyle. Miałem tu jakieś kanały polecane, ale zapomniałem całkiem o nich. Mm, ogólnie miałem dwa fajne kanały do polecenia. Czekajcie chwilę. Już mam jeden. Ogólnie teraz też pracuję na głośnikach, nie wiem czy mówiłem. Okej, ale podczas gdy to mi się będzie wczytywać, ja chciałbym wam zapowiedzieć co i jak, mianowicie z anime. Znalazłem fajny anime, mm, Death Note. Death Note. Mm, Notatnik śmierci, tak to się nazywa po pyly, tak zwanemu. Mm, naprawdę, naprawdę, naprawdę fajny, mm, lightowy wręcz mógłbym powiedzieć. Tu sobie będę robił, ale ja bym tu opowiadał o Death Note. Naprawdę fajne anime, w którym to mm, jest jeden człowiek i on ma notatnik śmierci. Wypisując dane, uśmierca tą osobę. Jeśli nie napisze powodu śmierci, to umiera na zawał serca w ciągu tam iluś tam czasu, nie? Więc...
Jest nie ma źle. Mm, naprawdę fajny. A drugim anime to jest Sword, A Sword Art Online. Mm. Anime na bazie... Mm, jakby to powiedzieć... Hmm. Anime na bazie... Mm, gry. Gry, która jest stworzona po to, by... Kurwa, nie znam tego typka, ale naprawdę lightowy typ. O... Nie, nie ten. Um, ktoś, kto tworzy gry i nagrywa... Yy, wróć, nie tworzy gry. Gubię się w pracy słowach, ale nie mogę się skupić na szukaniu czegoś oraz na sprawdzaniu i mówieniu i za dużo tego. <laughs> M R Kamilex to też w sumie lightowy youtuber, ale to nie. Ech, shit, nie znajdę. Zapomniałem, nie znajdę. Okej, no to to sobie właśnie oglądam jeden odcinek i tak stwierdziłem, o, nagram, bo zapomniałem nagrać. Koleś naprawdę ma lightowy głos i i w ogóle dość fajnie nagrywa. A gdy tu jeszcze mam Epic Music W N, W N, to też w sumie sobie ogarnijcie. Naprawdę fajna muzyka. Mm. I to by było na tyle. Oglądam Isamu, żeby nie było. Ho, a czy nie, ten typek lajkuje Isamu? Tak, jakoś chyba. Tu widzicie, ogólnie jeszcze chciałem poruszyć temat YouTube'a. Zauważyliście, że znowu YouTube zmienił wygląd YouTube'a. Mózg rozjebany. Teraz mamy tu playlistę. Noż kurwa mać, nie wierzę w tego YouTube'a. On jest po prostu już mistrzem. Centralnie mistrzem. Dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze wam pokażę tak tutaj urąby, tak, tak nic, ale nic nie widzicie. Ale tak może tak, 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 tak i nie. <laughs> Dobrze, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, może coś w niedzielę się pojawi z tego tam ha ta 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 ta. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Hando, jeśli chodzi jeszcze o kilka dni przed, hmm, kilka dni przed, chciałem cię bardzo serdecznie przeprosić. Wiem, to było głupie z mojej strony i tyle mam do powiedzenia. Przepraszam i trzymajcie się do następnego. Yo!